Szczęść Boże, witam we wtorkowy poranek. Ciągle niestety muszę jeszcze kawę pić lewą ręką. A co zrobić? Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Pamiętamy tę modlitwę z dzieciństwa? Myślę, że większość z nas tak, bo akurat wczoraj obchodziliśmy święto aniołów, Archanioła, Michała, Rafaela, Gabriela. Także to oczywiście te nazwy są tylko typowo ludzkie. Anioły są to duchy, jest to dobra strona, <laughs> niedobra strona mocy, jak to się mówi, ale służą dobru, czyli samemu Panu Bogu. <clears throat> I oczywiście różnie to sobie wyobrażamy. Najbardziej na kartach Pisma Świętego jest wyobraźnia nieba przedstawiona w dziele, w ostatniej księdze Pisma Świętego, w Apokalipsie Świętego Jana, gdzie właśnie są i te chóry, i trony przedstawione, i anioły, i archanioły. To ja mówię, nazywamy je ludzkim językiem, ale chodzi o to, aby tutaj podkreślić właśnie tą wielkość Boga i jego dobra. Anioły to są tacy Boży posłańcy na ziemię, którzy, wierzymy, tak jak mówimy, anioły stróże, którzy po prostu przekazują Boże i wiadomości, i Boże ostrzeżenia, ale też strzegą, są oznakami dobra, oznakami obecności Boga samego. Także tutaj za ten dar aniołów mamy być wdzięczni i tę modlitwę myślę, że od czasu do czasu warto nawet sobie nie tylko <laughs> zachować do czasów dzieciństwa, ale też odświeżać i odmawiać. A jak to wszystko wygląda, jak to będzie wyglądało, to się kiedyś przekonamy. Także pamiętam taką anegdotyczną opowieść o świętej pamięci naszym ojcu Januszu Trawińskim, który <coughs> tutaj był przez kilkanaście lat, no i był zafascynowany różnymi teoriami. Wtedy w tych latach, 90. lata, przypomnę, to koniec 80. była modna właśnie taka teologia kosmiczna, że Chrystus, który zbawił cały wszechświat, całe uniwersum, Teilhard de Chardin i innych takich teologów. No i tu ojciec Janusz czasami właśnie w kościele głosił te teorie, mówił o kosmosie, o kosmicznym wymiarze uniwersalnym zbawienia i właśnie takie panie były, tak jak opowiadano, pani Stefa i pani Maria, która ta pani Maria się pyta: Stefa, co to ten kosmos, o co mu chodzi? A on mówi, a teraz to się tak niebo nazywa. No i proszę, i sprawa załatwiona, wytłumaczona. Najprostszych środków zawsze szukajmy do wytłumaczenia tego, co skomplikowane i niezrozumiałe, także tutaj <clears throat> starajmy się w tych naszych wyobrażeniach o Bogu, o życiu wiecznym, o niebie, o aniołach, archaniołach O tych wszystkich mocach dobra. Po prostu starać się jak najprościej to interpretować, jak najprościej to przyjmować, po prostu wierzyć w ich obecność, w ich działanie i te wszystkie ludzkie opisy po prostu to są oczywiście próbą. Można się zagłębiać, bo są różne i teologiczne rozprawy o różnych teoriach teologicznych, o kręgach niebieskich, o różnych <laughs> tych momentach, szczególnie tak jak wspomniałem, przedstawionych w Apokalipsie świętego Jana, w te komentarze do Apokalipsy, no to można setki, a nie tam setki, tysiące, setki tysięcy stron znaleźć komentarzy, różnych interpretacji i to wszystko na pewno ma jakąś wartość i sens, ale nie jest to czymś, na czym tylko i wyłącznie skupiamy naszą uwagę i naszą religijność i naszą wiedzę religijną, żeby się tylko na jakichś tych nadprzyrodzonych zjawiskach nie zatrzymywać. Ale właśnie tak rano sobie spokojnie gorącej kawy napić i o aniołach porozmawiać, to ma sens, to ma wartość. Anioły są bardzo popularne u artystów, jest wiele bieszczadzkie anioły, różne są przeboje o aniołach, które piją kufle piwa w niebie i tak dalej. To jest tych utworów różnych, przeróżnych, są anioły, tej skrzydła, tej różne wyobrażenia. Pamiętamy ten, to nie jest nie tylko polski obrazek, ale na pewno też w polskiej tradycji, gdzie aniołek tymi swoimi skrzydłami otacza dzieci na kładce gdzieś w górach, na tle rwącego górskiego, niebezpiecznego strumienia. To po prostu oznacza, że anioły mają nas strzec przed niebezpieczeństwem. Tak naprawdę mamy my się strzec przed niebezpieczeństwem i tylko prosić tych dobrych duchów, dobre anioły o pomoc, o ten kawałek ich skrzydła, jako ten znak opieki, żeby to skrzydło nas dotknęło, czy przygarnęło, czy osłoniło, ale to zawsze musi ta akcja i prośba o tą pomoc od nas wychodzić. Bóg nas na siłę nie będzie przeprowadzał przez trudności życia, to jest nasze zadanie. On nam pomoże, On nam da siły do tego, ale nie będziemy niewolnikami, nie będziemy takimi marionetkami w rękach Boga, żeby nas po prostu przymuszał do czegoś, czy czegoś. Także to jest nasz wybór, wybór dobra. No i cóż z tym wyborem dobra i anielskiej opieki, że czasami nie powiem o anielskiej cierpliwości, <laughs> jak to się też mówi popularnym ten, starajmy się zabiegać i starajmy się tak żyć, żeby właśnie w tym anielskiej perspektywie dobra, jak tylko to możliwe, trwać. No dobrze, to tyle o aniołach dzisiaj. Niech nasz anioł strzeże, niech nami się opiekuje, a ja to moją lekko bezwładną ręką zakończę nasze spotkanie. Widzimy się, słyszymy jutro. Szczęść Boże.